Cześć, witam w ostatnim filmie powtórkowym przed maturą. Dzisiaj weźmiemy sobie na warsztat 20 moim zdaniem najważniejszych zagadnień, które mogą pojawić się na maturze w tym roku. Filmik będzie bardzo selektywny, dzisiaj bardzo szybciutko lecimy, przypominamy sobie bez zbędnego przedłużania. No to lecimy! Pierwsza rzecz oczywiście nierówność kwadratowa, rzecz, która jest na każdej maturze. Tutaj macie taki przykładzik akurat, który, no tutaj najpierw trzeba go troszeczkę przekształcić, czyli co, najpierw sobie przemnażamy, czyli mamy 2x kwadrat dodać 2x, czwóreczka na drugą stronę minus 4 większe bądź równe od 0. Dzielimy sobie obustronnie przez 2, żeby było szybciej. No to tutaj mamy x kwadrat dodać x minus 2 większe bądź równe od 0. Następnie sobie co robimy? Spisujemy współczynniki a równa się 1, bo jeżeli tutaj nic nie ma, to w domyśle jest jedynka. B równa się 1, c równa się minus 2. Liczymy sobie deltę. Przypominam, że delta to jest b kwadrat minus 4ac, czyli w naszym przypadku 1 do kwadratu minus 4 razy 1 razy minus 2. Oczywiście minus 4 razy minus 2 to będzie 8, 1 plus 8 to jest 9, czyli pierwiastek z delta równa się 3. Liczymy sobie x1, mamy x1 to jest minus b minus pierwiastek z delta przez 2a. X2 to jest oczywiście minus b plus pierwiastek z delta przez 2a. No to liczymy. Spisujemy, mamy minus b, czyli minus 1 minus 3 przez 2 razy 1, czyli minus 4 przez 2 równa się minus 2. Oraz drugi pierwiastek mamy minus 1 plus 3 przez 2 razy 1 równa się 2 przez 2, czyli 1. Jak już mamy policzone nasze pierwiastki, no to szybka interpretacja. Nierówność, czyli zawsze rysujemy sobie oś liczbową, zaznaczamy sobie te nasze miejsca zerowe, minus 2, 1. Widzimy, że nierówność jest tutaj z kreseczką, czyli kropy są zamalowane. Jakby było bez kreseczki, to kropy byłyby otwarte. Jeżeli jest tutaj a dodatnie, czyli tu przy x kwadrat jest liczba dodatnia, to ramiona są do góry. Jakby była tutaj liczba ujemna, to ramiona byłyby do dołu. Patrzymy, o co nas pytają. Pytają nas o wartości większe od zera, czyli tutaj nad tą osią. O to nas pytają, bo w tym miejscu są ujemne. No i teraz interpretacja, zapisujemy wynik. I mamy x należy do przedziału od minus nieskończoności do minus 2. Nawias oczywiście ostry, suma od 1 do plus nieskończoności. Tu oczywiście nawias również jest ostry. Jakbyśmy w tym miejscu mieli nierówność w drugą stronę, oczywiście na przykład mniejsze bądź równe od zera, no to odpowiedzią byłby ten przedział, czyli pisalibyśmy, że x należy od minus 2 do 1. I to byłoby całe zadanie. Następna rzecz, równanie typu nawias razy nawias równa się 0. Jak to rozwiązujemy? Oczywiście, jeżeli mamy jeden nawias razy drugi nawias równa się 0, to to się będzie równało 0 wtedy, kiedy pierwszy nawias, czyli x kwadrat plus 3x plus 2 będzie się równało 0 lub kiedy x kwadrat minus 4 będzie się równało 0. Tu oczywiście rozwiązujemy sobie deltę, czyli mamy znowu delta równa się 3 do kwadratu minus 4 razy 1 razy 2, czyli równa się 9 odjąć 8, czyli 1.
Pierwiastek z delta równa się 1, x1 równa się minus b, czyli minus 3 minus 1 przez 2 razy 1, czyli mamy minus 4 przez 2, czyli minus 2. Tu z kolei będziemy mieli x2 równa się minus 3 plus 1 przez 2 razy 1, czyli będzie minus 2 przez 2, czyli minus 1. Pierwsze dwa rozwiązania już mamy. Teraz patrzymy sobie tutaj i mamy x kwadrat minus 4 równa się 0, czyli x kwadrat równa się 4, czyli x równa się 2 lub x równa się minus 2. Bo zarówno dwójka podniesiona do kwadratu daje 4, jak i minus dwójka podniesiona do kwadratu daje 4. No i zapisujemy naszą odpowiedź, że x należy do zbioru minus 2, minus 1 oraz 2. Ewentualnie możemy sobie jeszcze podkreślić nasze wyniki. Teraz tak, następna rzecz, równanie wymierne. Równanie wymierne zawsze zaczynamy od założenia, czyli mamy tutaj założenie x plus 1 różne od 0, czyli x jest różne od minus 1. To się musi znaleźć, bo bez tego nie wolno nam wykonać takiego mnożenia tutaj. Nawet jeżeli założenie nie wpływa nam na wyniki ostateczne, to ono musi się nam tutaj znaleźć. No to jak przemnażamy, czyli widzimy, to nam się skróci tutaj, czyli będzie x plus 3 równa się x plus 3 razy x plus 1, czyli mamy x plus 3 równa się x kwadrat, bo to razy to, to x razy 1 to będzie x, 3 razy x to będzie 3x, 3 razy 1 to będzie 3. Teraz tak, wszystko sobie przerzucamy na drugą stronę, czyli mamy 0 równa się x kwadrat, dodać 4x plus 3 minus x minus 3. To nam się elegancko skraca, 4x minus x to będzie 3x, czyli mamy, że 0 równa się x kwadrat plus 3x. X wyciągamy sobie przed nawias i mamy wówczas, że to jest 0 równa się x razy x plus 3, czyli nasze rozwiązania to będzie x równa się 0 lub x plus 3 równa się 0, czyli x równa się 0 lub x równa się minus 3. Podkreślamy wyniki, patrzymy na założenie, rozwiązania są zgodne z założeniem, czyli to są nasze rozwiązania. Następna rzecz, standardowe zadanie z ciągów. Mamy podane 101 wyraz ciągu równa się 79, mamy podaną różnicę równa się minus 2 i mamy wyliczyć pierwszy wyraz ciągu. Oczywiście skorzystamy sobie ze wzoru na an równa się a1 dodać n minus 1 razy r i wstawiamy sobie w miejsce an wstawiamy sobie 79 równa się a1 dodać 101 minus 1, bo w miejsce n wstawiamy sobie 101 wyraz, czyli ten numerek naszego ciągu, razy minus 2 równa się, mamy 79 równa się a1 dodać 100 razy minus 2, tu będzie minus 200, na drugą stronę, czyli mamy 200 dodać 79 równa się a1, czyli nasze a1 równa się 279 i mamy zrobione. No i kolejne zadanie bardzo podobne. Podana jest suma 10 wyrazów ciągu równa 100, podany jest dziesiąty wyraz ciągu równy 34 oraz mamy obliczyć a1, czyli pierwszy wyraz ciągu arytmetycznego. No to w takim układzie zapisujemy sobie suma n wyrazów ciągu równa się a1 dodać an Przez 2 razy n. W miejsce sumy wstawiamy sobie 100 równa się a1, którego szukamy, dodać 34 przez 2 razy n, czyli razy 10. To nam się elegancko skraca, jest 1, a tu jest 5, czyli mamy, że 100 równa się a1 plus 34 razy 5, czyli 100 równa się 5a1, bo wymnażamy tutaj, dodać 170, czyli przerzucamy sobie na drugą stronę, czyli mamy, że minus 70 równa się 5a1, no i dzielimy obustronnie przez 5 i a1 wychodzi nam minus 14. I zadanie mamy zrobione z ciągu arytmetycznego. No i kolejny szalenie ważny wzór, jeżeli chodzi o ciąg arytmetyczny. Jeżeli mamy trzy kolejne wyrazy ciągu arytmetycznego, to zachodzi taka zależność, że ten środkowy wyraz to są suma tych dwóch skrajnych przez 2. Czyli jakbyśmy mieli na przykład coś takiego, tu jest 4, tu jest x plus 1, a tu jest 10. I mamy w poleceniu, że te trzy wyrazy tworzą trzy kolejne wyrazy ciągu arytmetycznego. To co wtedy robimy? No oczywiście korzystamy sobie z tego wzoru. Czyli mamy wówczas x plus 1 równa się 4 dodać 10 przez 2, czyli mamy tutaj co? X plus 1 równa się 4 plus 10 to jest 14, 14 przez 2 to jest 7, jedyneczka na drugą stronę, czyli x równa się 6. Czyli nasze wyrazy to jest 4, 7 oraz 10. Szybko policzone. No i podobna zależność zachodzi dla ciągu geometrycznego. Szybciutkie przypomnienie, żeby rozróżnić, czym się różni ciąg arytmetyczny od geometrycznego. Jak mamy w ciągu arytmetycznym pierwszy wyraz 3 i powiedzmy różnica wynosi 2, to każdy następny wyraz powstaje przez dodanie tej różnicy do kolejnego. Czyli mamy 3 plus 2, 5, 5 plus 2, 7, 7 plus 2, 9, 9 plus 2, 11 i tak dalej, i tak dalej. W ciągu geometrycznym z kolei nie dodajemy, tylko mnożymy. Czyli jeżeli mamy pierwszy wyraz ciągu na przykład równa się a1 równa się 3, q równa się 2, no to a2 to będzie 3 razy 2, czyli 6. A3 to będzie 6 razy 2, czyli 12 i tak dalej, i tak dalej. I zachodzi nam taka oto zależność. I bardzo lubią układać tego typu zadania z tą zależnością. No i mamy teraz takie polecenie, że te trzy wyrazy tworzą trzy kolejne wyrazy ciągu geometrycznego. Czyli co, wrzucamy do wzoru i mamy, że to jest 2x do kwadratu równa się x plus 2 razy x plus 3. No i oczywiście podnosimy tutaj do kwadratu, czyli mamy 4x kwadrat równa się x razy x, x kwadrat, x razy 3 to będzie 3x, 2 razy x to jest 2x, 2 razy 3 to jest oczywiście 6. Wszystko przerzucamy na lewą stronę i rozwiązujemy znowu równanie kwadratowe, delta x1 oraz x2. Kolejna standardowa rzecz, zadanie z rachunku prawdopodobieństwa. Mamy na przykład w zadaniu podane dwa zbiory, zbiór A oraz zbiór B. No i losujemy najpierw jedną liczbę z tego zbioru, później losujemy drugą liczbę z tego zbioru i jakie jest prawdopodobieństwo, mamy odpowiedzieć na przykład, że powiedzmy, że iloczyn będzie liczbą parzystą. O, Najpierw obliczamy sobie omegę, czyli omegi wynosi ile? Najpierw losujemy sobie liczbę 1 z 4, później losujemy liczbę 1 z 4, czyli razem 16. Następnie tworzymy oczywiście sobie tabelkę. No i sprawdzamy. 2 razy 1 parzyste, 2 razy 2 parzyste, no dla dwójki wszystkie będą parzyste. 3 razy 1 nieparzyste, 3 razy 2 6 parzyste, 3 razy 3 nieparzyste, 3 razy 4 parzyste. No oczywiście dla czwórki wszystkie będą parzyste iloczyny. No i mamy 5 razy 1 nieparzyste, 5 razy 2 10 parzyste, 5 razy 3 15 nieparzyste, 5 razy 4 20 parzyste. Liczymy. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Czyli naszego A równa się 12, czyli P od A równa się 12 szesnastych. Pamiętamy, że wynik zawsze jest w formie ułamka nieskracalnego. Skracamy przez 4, czyli wychodzi nam 3 czwarte i mamy policzone. Kolejne zadanko, które lubi się pojawić na maturze, czyli mediana i średnia arytmetyczna. Pamiętajcie, tego nie wyrzucono z matury. Wyrzucono tylko odchylenia standardowe i średnią ważoną. To się może pojawić. Czyli mamy jakiś zestaw liczb, którego średnia arytmetyczna wynosi 3 i mamy policzyć medianę. No to policzmy sobie. Tu mamy co? 1 plus 3 to jest 4, 4 plus 4 8, 8 plus 5 13, czyli 13 plus a przez 5 elementów równa się 3. Mnożymy razy 5, czyli mamy 13 plus a równa się 15, 13 na drugą stronę, czyli a równa się 2. I mamy policzyć medianę. I pamiętamy, żeby wyznaczyć medianę, musimy posegregować od najmniejszego do największego. Czyli mamy 1, 2, 3, 4 oraz 5. To jest nasza mediana. Nasza mediana wynosi 3. Oczywiście tak coś robimy, kiedy jest nieparzysta liczba elementów. Jak mamy na przykład zbiór 2, 3, 4, 5, 5, 6, to żeby obliczyć medianę, bierzemy dwa środkowe i liczymy z nich średnią arytmetyczną. W naszym przypadku 4 plus 5 przez 2, czyli 9 drugich, czyli 4 i 1 druga. No i teraz szybciutka powtórka logarytmów, naprawdę ekspresowa. Co to jest w ogóle logarytm? Logarytm nam mówi o tym, do jakiej potęgi musimy tutaj podnieść podstawę logarytmu, żeby dostać tutaj liczbę 16. No to w takim układzie zapisujemy 2 do potęgi c równa się 16, czyli 2 do potęgi c równa się 2 do potęgi czwartej, ponieważ 16 zamieniamy na 2 do potęgi czwartej, czyli nasze c równa się 4. Dwójkę należy podnieść do potęgi czwartej, żeby dostać szesnastkę. No i dwa szybkie działania na logarytmach. Czyli jeżeli mamy dwa logarytmy o tej samej podstawie i jest dodawanie, to możemy je zapisać na wspólnym logarytmie. Czyli mamy logarytm przy podstawie 6 z 12 razy 3, czyli to się nam równa logarytm przy podstawie 6 z 36. No i teraz pytanie, do jakiej potęgi należy podnieść szóstkę, żeby dostać 36? No oczywiście do potęgi drugiej. A teraz jak jest odejmowanie, to robimy to samo, tylko że z dzieleniem. Czyli mamy logarytm przy podstawie 3 Tu mamy 54 dzielone przez 2 i to się wtedy równa logarytm przy podstawie 3 z 27. I do jakiej potęgi należy podnieść trójkę, żeby dostać 27? No do potęgi trzeciej oczywiście. I mamy zrobione. No i oczywiście z funkcji kwadratowej szybciutko sobie przypomnimy wzory, które macie w tablicach matematycznych, czyli jeżeli mam dowolną funkcję kwadratową, to wzory na miejsca zerowe oczywiście są w tablicach matematycznych. Jest to wzór na x1 i x2. Pamiętam o tym, że delta równa się b kwadrat minus 4ac. I uwaga, jeżeli delta jest mniejsza od zera, to jest brak miejsc zerowych. Jeżeli delta jest równa 0, to jest jedno miejsce zerowe. Jeżeli jest delta większa od zera, to oczywiście są dwa miejsca zerowe i to jest x1 oraz x2. Ponadto mamy wzory na wierzchołek funkcji kwadratowej, czyli to jest p i q. Przypominam, że to jest nasze a równa się 1, b równa się 3 i c równa się 2. Wstawiamy do wzoru i liczymy. Tak samo tutaj wstawiamy do wzoru i liczymy. Ponadto ważną informacją jest taka, że to tutaj 2, czyli nasze c, jak mamy wykres funkcji kwadratowej, o powiedzmy tak, to to jest nasze c. To to jest punkt 0 oraz c. Warto o tym pamiętać, bo to się pojawia w zadaniach. No ale oczywiście funkcję kwadratową wszystkie wzory mamy w tablicach, tylko wstawiamy do wzoru i liczymy. Gorzej jest z funkcją liniową. I teraz tak, mamy na przykład takie coś, bardzo częste pytanie. Dla jakich wartości parametru m funkcja jest rosnąca, bądź malejąca, bądź stała? I przypominamy sobie, że wykres funkcji f od x równa się ax plus b, to funkcja jest rosnąca wtedy, kiedy a jest większe od zera, to nasze f od x rośnie. Kiedy a jest równe 0, to f od x jest stałe i kiedy a jest mniejsze od zera, to f od x jest malejące. W naszym przypadku a ile wynosi? No m plus 1, czyli będzie m plus 1 jest większe od zera, m plus 1 jest równe 0 oraz m plus 1 będzie mniejsze od zera. Czyli funkcja będzie rosnąca dla m większego od minus 1, będzie stała dla m równego minus 1 oraz będzie malejąca dla m mniejszego od minus 1. Następna rzecz, warunek prostopadłości i równoległości. Jest to w tablicach, ale lepiej pamiętać. Dwie proste są równoległe wtedy, kiedy a1 równa się a2. No to w naszym przypadku będą równoległe. Tu a1 wynosi 4, a2 równa się m minus 1, jedyneczka na drugą stronę, czyli dla m równego 5. Z kolei kiedy dwie proste są prostopadłe? No wtedy, kiedy a1 razy a2 równa się minus 1. No to bierzemy sobie a1 równa się 4 razy m minus 1 i to się musi równać minus 1, bo zwróćcie uwagę, a1 równa się 4, a2 równa się m minus 1. Czyli mamy tutaj 4 razy m minus 1 równa się minus 1, czyli 4m minus 4 równa się minus 1, czwóreczka na drugą stronę, czyli mamy 4m Równa się 3, dzielimy obustronnie przez 4, czyli m równa się 3 czwarte. Czyli dla m równego 3 czwarte te dwie proste są prostopadłe. No i dwa szybkie zagadnienia, żebyście nie dali się złapać. Mamy w zadaniu podany wzór na enty wyraz ciągu. Nie jest podany czy arytmetyczny i geometryczny. I mamy obliczyć piąty wyraz tego ciągu. No to co wystarczy zrobić? Wstawiamy liczbę do wzoru. Czyli to będzie 2 razy w miejsce n wstawiamy sobie piątkę, bo liczymy piąty wyraz. Jakbyśmy liczyli szósty, to byśmy wstawiali szóstkę, siódemkę, siódme i tak dalej, i tak dalej. Czyli mamy 5 do kwadratu 25 razy 2, czyli 50 plus 1, czyli 51. Analogiczna sytuacja jest z funkcją. Dana jest funkcja f od x dana wzorem na przykład 2x przez x plus 1. I mamy obliczyć wartość dla argumentu x równego na przykład 3. No to liczymy f od 3 równa się 2 razy 3 przez 3 plus 1, czyli 6 przez 4, czyli równa się 3 drugie. Kolejna rzecz, czyli obliczanie pozostałych wartości funkcji trygonometrycznych, kiedy znamy jedną z nich. Najszybciej rysujemy sobie trójkącik. Tu jest kąt alfa, tu jest kąt prosty. Skoro sinus alfa równa się 2 trzecie, to tu będzie wtedy 2, tu będzie 3. Z twierdzenia Pitagorasa oznaczamy sobie, że to jest b, czyli będziemy mieli b kwadrat plus 2 kwadrat równa się 3 kwadrat, czyli b kwadrat równa się 9 odjąć 4, czyli b równa się pierwiastek z 5. I liczymy wówczas cosinus alfa równa się pierwiastek z 5 przez 3, a tangens alfa równa się 2 przez pierwiastki z 5. Usuwamy niewymierność, czyli mamy 2 pierwiastki z 5 przez 5. No i trzeba pamiętać o dwóch szalenie ważnych wzorach na pole równoległoboku oraz pole trójkąta. Czyli mamy pierwsze pole równoległoboku to jest P równa się A razy B sinus alfa, czyli bok razy bok razy sinus kąta między tymi bokami, a z kolei pole trójkąta to jest 1 druga A razy B sinus alfa. No to załóżmy sobie, że na przykład tu byłoby 3, tu byłoby 4, a nasza alfa by się równała na przykład w obydwu przypadkach 30 stopni. No to mamy pole równa się 3 razy 4 razy sinus 30 stopni, a sinus 30 stopni to jest 1 druga, czyli mamy 3 razy 4, 12 razy 1 druga, czyli 6. To samo tutaj przyjmiemy sobie, że tu jest 3, tu jest 4, alfa powiedzmy, że wynosi 30 stopni, liczymy dokładnie tak samo, czyli 1 druga razy 3 razy 4 razy 1 druga, bo sinus 30 stopni. Odczytujemy z tablic matematycznych. Czyli nasze pole byłoby 3 razy 4, czyli 12, 12 razy 1 druga, czyli 6, 6 razy 1 druga, czyli 3. No i kolejnie szalenie ważna rzecz na maturze. Współrzędne środka odcinka oraz długość odcinka. I teraz opisujemy sobie, to jest nasze XA, to jest nasze YA, to jest nasze XB, to jest nasze YB.
Czyli obliczamy współrzędne środka, wrzucamy do wzoru. Czyli co mamy? 1 dodać 2 przez 2 oraz 4 dodać 5 przez 2 i to się nam wszystko równa 3 drugie oraz 9 drugich. No i tak samo mamy z długością odcinka. Wrzucamy do wzoru, czy mamy xb minus xa, czyli 2 odjąć 1 do kwadratu, dodać 5 odjąć 4 do kwadratu i to się nam wszystko równa 2 odjąć 1 to jest 1, czyli 1 do kwadratu to jest 1, 5 odjąć 4 to jest 1, 1 do kwadratu to jest 1, czyli długość naszego odcinka wynosi pierwiastek z 2. No i mamy teraz taki przykład, że podany jest prostopadłościan. Mamy informację, że przekątna tego prostopadłościanu tworzy z podstawą kąt alfa taki, że sinus tego alfa wynosi powiedzmy 3 piąte. Podana jest wysokość tego prostopadłościanu, że ona się równa 5. I mamy obliczyć przekątną tego prostopadłościanu oraz przekątną podstawy. No to mamy sinusa, mamy zaznaczony trójkąt prostokątny? No mamy. No to w takim układzie co mamy? To przez to, czyli 5 przez duże D równa się 3 piąte. No i mnożymy na krzyż D razy 3, mamy 3D równa się 25, dzielimy przez 3, czyli D równa się 25 trzecich. Czyli mamy obliczone to tutaj. A z czego obliczymy sobie d małe? Oczywiście z twierdzenia Pitagorasa. D kwadrat dodać 5 kwadrat równa się 25 trzecich do kwadratu. Obliczamy i mamy zrobione. No i zrobimy sobie taki bardzo szybki dowodzik algebraiczny. Ja wiem, że bardzo się ich boicie, ale tego typu dowody akurat są proste. Mamy w założeniu, że a, b są liczbami dodatnimi i mamy udowodnić, że ta nierówność jest spełniona dla wszystkich liczb a i b dodatnich. No to co trzeba zrobić? Pierwszą rzeczą standardowo zawsze pozbywamy się tego, co jest w mianowniku. Skoro liczby są dodatnie, to możemy sobie bezkarnie przez a i b pomnożyć. Czyli co? Mnożymy sobie najpierw razy a. Jeżeli pomnożymy sobie razy a, to mamy tutaj a kwadrat przez b, dodać b razy a przez a większe bądź równe od 2a. To nam się skróci. No to teraz pomnóżmy sobie razy b. Czyli mamy a kwadrat razy b przez b dodać b kwadrat większe bądź równe od 2ab. To nam się skróci. 2ab przerzucam na drugą stronę i co my tutaj mamy? A kwadrat minus 2ab dodać b kwadrat większe bądź równe od zera. To jest oczywiście wzór skróconego mnożenia, czyli mamy a minus b do kwadratu większe bądź równe od zera. No i widzimy, że różnica dowolnych dwóch liczb dodatnich podniesiona do kwadratu będzie zawsze liczbą większą bądź równą od zera, co kończy dowód. No i to byłoby na tyle, jeżeli chodzi o naszą szybciutką, ekspresową powtórkę. No jak widzicie, no tempo było dosyć szybkie, ale ten filmik nie ma na celu nikogo nauczyć, tylko zrobić sobie naprawdę taką ekspresową, szybką powtórkę. Tak, żeby sobie go odpalić szybciutko przed snem, może w drodze autobusem jeszcze przed maturą i jeszcze sobie tam ugruntować najważniejsze rzeczy. Z tego miejsca życzę Wam powodzenia na maturze, spokoju, rozwiązywać. Jeżeli jesteście przygotowani, no to na pewno napiszecie. Jak jesteście nieprzygotowani, No to powodzenia i życzę wszystkim zdania. Jednocześnie zapraszam do pozostania na kanale po maturze, gdyż no, zawsze warto sobie coś przypomnieć. Nie wiadomo, kiedy się coś przyda z matematyki. No i oczywiście będą również wrzucane zadania niezwiązane z maturą. Dlatego zawsze coś ciekawego się znajdzie dla Was. A póki co żegnam się z Wami, do zobaczenia i cześć!